O, mam 10 godzin montowania, o nie, o nie. Ale sztos, Majka, że grasz na ukulele. Ej, ta muzyka na mnie gra tak jak Marta!
Zdradziłaś kurde mnie, pod pociąg się położę, ale nie przejedzie mnie, bo kur jedzie po innym torze. Chryzantemy złociste w półlitrówce poczystej stoją na fortepianie i nie podlewa ich Kubuś nic. Nagrywasz? Nagrywam TikToka, proszę państwa. Podajcie na mój TikTok Jakub Patecki, Patec Wariatec, Jakub Patecki. Co jest?
Wbijamy, wbijamy, nie?
No.
Dajemy followki, zostawiamy, nie?
Followujcie mnie jak coś.
Followki, no.
Jeszcze jak ładne dziewczyny, proszę do mnie.
Follow. No.
Bałagan.
Co? Co?
Moi kochani, montuję właśnie film i Kuba chyba stara się ostatnio wyglądać jak ktoś taki, kogo wszyscy znamy. Napiszcie mi proszę w DM-ie, z kim wam się kojarzy.
Dzień dobry. Ja właśnie wstałam, wykąpałam się i lecę na basen. Dzisiaj w Los Angeles jest przepiękna pogoda, jest prawie 30 stopni, więc dzisiaj będziemy leżeć i się opalać i pływać w basenie. Ja się już nie mogę doczekać, zaraz zrobię śniadanko i lecę. A na sobie mam koszulkę z mojego sklepu, czyli Wersow Store i teraz jest dostawa t-shirtów, nie tylko właśnie Eden, ale są też t-shirty Los Angeles, Waves i różne kolorystyki, więc jeżeli na przykład chcieliście białe, a nie było, to już teraz są wszystkie kolory i macie pełny asortyment na sklepie. Spieszcie się, bo jak wiecie, te koszulki i dresy strasznie szybko się wykupują, więc teraz macie okazję i info ode mnie. A ja Wam życzę miłego dnia lub miłego wieczoru. Zależy.
Na jakim kontynencie mieszkacie. Buziaki.
Dzień dobry, witam Was w ten słoneczny dzień. Mam nadzieję, że u Was w Polsce też pogoda jest taka ładna jak u nas. O, jestem trochę czerwona, bo dopiero co wróciłam z opalania, bo stwierdziłam, że muszę się w końcu opalić. Nawet pod odcinkiem u Wery były komentarze, że odcinek z serii Opalajmy się i nie mówmy nic Marcie. A uwierzcie, ja się opalam. Ja <laughs> cały czas się opalam z dziewczynami, tylko po prostu to słońce mnie nie chwyta. Nie wiem dlaczego, tak już chyba po prostu jest. No trudno. Zaraz jedziemy właśnie z dziewczynami do sklepu, bo muszę kupić kilka rzeczy pod odcinek. Dzisiaj nagrywam taki babski odcinek, który właśnie mi zaproponowaliście, bo jakiś czas temu wrzucałam do siebie na story tą opcję, żebyście zadawali mi pytania i powiedziałam, że możecie tam pisać wasze sugestie na to, co chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale i bardzo dużo osób pisało o jednym filmie, takim babskim, i dzisiaj właśnie zamierzam go nagrać. Możecie mi pisać i zgadywać, jaki to będzie odcinek, chociaż patrząc na to, jak wiele osób pisało mi o tym odcinku, to myślę, że nie będziecie mieli z tym problemu. No, wczoraj w ogóle się do Was nie odzywałam, ale wczoraj był dzień pełen wrażeń. Nie mogę Wam zdradzić, o co chodzi, zobaczycie na filmie u Karola, ale było bardzo fajnie. Powiem Wam, że wczorajszy dzień był jednym z takich najpiękniejszych dla mnie dni tutaj w Stanach i chyba w całym życiu, <laughs> tak mi się wydaje. Nawet udało mi się wzruszyć <laughs> w pewnym momencie, więc no czekajcie na najbliższe filmy Karola, to się przekonacie, o co chodzi. Tak bardzo chciałam wam wczoraj pokazać to, co ja widziałam, ale nie mogłam, <laughs> więc no, pokażę wam dopiero później. Ale było bardzo fajnie.
Timmy, Timmy, Timmy Turner. Stanie się wszystko, co zechcę. Weź przystopuj koleżkę w tym, bo przegrany odejdzie.